Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej w ten piękny, słoneczny dzień. Janusz Korwin-Mikke, Krzysztof Bosak. Dzisiaj chcemy poruszyć temat lewicy, lewicy, która zagraża w swoich radykalnych, nierzadko ekstremistycznych formach. Kilka dni temu mieliśmy pod Sejmem atak na prezesa Janusza Korwin-Mikkego. Za chwilę poproszę pana prezesa, żeby się do tego odniósł. Natomiast zacznę od przedstawienia naszych postulatów. Kilka dni temu dotarła do nas informacja, że prezydent Donald Trump zrobił to, o czym od dawna się spekulowało, to znaczy wpisał tak zwaną Antifę, a więc lewicowych ekstremistów, na listę organizacji terrorystycznych, którzy będą zwalczani przez służby specjalne, przez organy przewidziane do egzekwowania prawa. Chcemy wezwać do tego samego skrajnie lewicowe środowiska zajmujące się organizacją akcji sabotażowych, zamieszek, szkoleniem ludzi do łamania prawa, szkoleniem ludzi do tego, by zrobić innym krzywdę, pobiciami, jakich dopuszczały się właśnie grupy tak zwanych antyfaszystów w Europie na działaczach organizacji prawicowych, atakami na marsze konserwatystów, katolików, narodowców, proliferów. Nasi znajomi uczestniczyli w takich marszach, między innymi w Berlinie, gdzie byli atakowani. Mieliśmy też Antifę na gościnnych występach tu w Polsce. Przypomnijmy, że w dwa tysiące jedenastym roku w lokalu krytyki politycznej działacze tak zwanej Antify z Niemiec, którzy przyjechali specjalnie tutaj po to, żeby atakować Polaków w dniu Święta Niepodległości, zostali zatrzymani z narzędziami służącymi do wyrządzenia innym krzywdy, takimi jak pałki, takimi jak pałki teleskopowe, gaz, w lokalu intelektualnego środowiska lewicowego krytyki politycznej. To pokazuje zjawisko doskonale znane z państw zachodnich, a mianowicie, że elity uniwersyteckie, medialne, intelektualne, działacze organizacji pozarządowych i radykalni uliczni bojówkarze, te środowiska przenikają się. Niestety winne temu jest brak sprecyzowanej polityki państwa oraz tolerancja medialna. Mówienie na przykład o lewicowych kryminalistach, że to zbuntowana młodzież, że to młodzi idealiści. Nigdy takich sformułowań nie używa się na określenie bojówkarzy kojarzonych z kręgami prawicowymi czy najogólniej mówiąc, ze wszystkimi innymi grupami niż po prostu skrajna lewica. Dość tej stronniczości. Traktujmy wszystkie siły, które naruszają ład publiczny i porządek w ten sam sposób, surowo. Dlatego postulujemy wpisanie Antify na listę organizacji ekstremistycznych, terrorystycznych i traktowanie tych, którzy szkolą się w zakresie łamania prawa, wyrządzania chaosu w ten właśnie sposób. W ten właśnie sposób, w jaki traktuje się podziemie kryminalne ludzi, którzy łamią prawo. Drugi postulat, bezpośrednio związany z tym pierwszym, to postulat wprowadzenia zakazu zagranicznego finansowania lewicy. Sytuacja, w której miasto stołeczne Warszawa, na czele którego stoi pan prezydent Trzaskowski, mój kontrkandydat w wyborach prezydenckich, finansuje kwotą trzy i pół miliona złotych lewicowych ekstremistów, którzy szkolą się z taktyki walki w mieście, środowiska anarchistyczne, środowiska właśnie skrajnie lewicowe, środowiska występujące pod kryptonimem antykapitalistycznych, gdzie wiemy, że pod tymi hasłami regularnie palone jest mienie, palone są samochody w innych państwach europejskich, czy w tej chwili widzimy to w Stanach Zjednoczonych również. To jest po prostu skandal. Zarówno organy samorządowe nie powinny wydawać ani złotówki na finansowanie skrajnej lewicy, jak i nie powinniśmy dozwalać do tego, by skrajna lewica w naszym państwie finansowana była z zagranicy. A wiemy doskonale, że sieć fundacji stworzonych w całej Europie przez George'a Sorosa finansuje lewicowe projekty. I tutaj wzorem mogą być dla nas inne państwa, takie państwa jak U S A, Izrael, Węgry. Mają regulacje w zakresie finansowania zagranicznego organizacji o profilu politycznym. Co więcej, nawet Polska ma takie regulacje. Przecież nie wolno w Polsce przyjmować darowizn na komitet wyborczy z zagranicy. Nie wolno przyjmować darowizn na partię polityczną z zagranicy, ale na fundację prowadzącą działalność społeczno-polityczną już można. Dlaczego? Dlaczego rząd PiSu tego nie zmienił? Przecież rząd PiSu z rok czy dwa lata temu prowadził wielką kampanię medialną przeciwko fundacjom pana Kramka i pani Kozłowskiej, które zajmowały się organizowaniem w Polsce Majdanu, e, delegalizacją, de- destabilizacją sytuacji politycznej. I co? I nic. Skończyło się na kontrolach. Tutaj mam ze sobą projekt ustawy. To jest projekt ustawy, który przedstawił poseł Robert Winnicki w poprzedniej kadencji Sejmu. W tym projekcie ustawy są gotowe rozwiązania, w jaki sposób zablokować napływ pieniędzy z zagranicy do organizacji ideologicznych, społeczno-politycznych. Trzeba to zrobić. Nie może być tak, że w Polsce działania destabilizujące, działania ekstremistyczne są organizowane za obce pieniądze. To jest po prostu sytuacja zagrażająca bezpieczeństwu narodowemu. Dlatego apelujemy o to i dołożymy wszelkich starań, żeby te zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego, dla bezpieczeństwa publicznego, dla ładu publicznego w naszym państwie wyeliminować. Oddaję głos panu posłowi Januszowi Korwin-Mikkemu, który mimo ponad siedemdziesięciu lat został przez tych młodych czy w średnim wieku bandytów, nie bójmy się tego słowa, tu pod Sejmem kilka dni temu zaatakowany.
Ja bym tu akurat nie przesadzał, bo mnie interesuje coś innego. To była demonstracja, która się nazywała anarchistów, anarchosyndykalistów. Tam Antify była jedna flaga i tylko dlatego pewno wyszedłem z tego, z tego całego. Tam nic się strasznego nie stało, proszę się, się tym nie przejmować. Natomiast co jest najgorsze, że lewica, że lewica głosi poglądy faszystowskie, bo to jest naturalna logika lewicy, a twierdzi, że jest antyfaszystowska, prawda? Ci antyczni faszyści, przecież nie tylko w Polsce, ale w Anglii, chyba kolega Bosak też, a Winnicki na pewno. Ja miałem trudności. Ta, ci antyczni faszyści y, zgłaszali się do władz brytyjskich, żeby mnie, libertarianowi, nie pozwolić na występować w klubach, w klubach brytyjskich, bo jak nie, to nam pobiją kogoś. I często policja, ale również właściciele klubów bali się, że przyjdą, wybiją szyby, prawda? I odmawiali nam spotkań. Jest to terror, normalny terror. I ci antyczni, antyczni faszyści postępują dokładnie tak jak te bojówki. Chcę przypomnieć tylko na zakończenie może słowa Winstona Churchilla, który powiedział proroczo w roku czterdziestym siódmym: przyjdzie taki czas, że faszyści będą się występowali pod nazwą antyfaszystów. Ten czas właśnie nadszedł.
Muszę potwierdzić to, co powiedział poseł Janusz Korwin-Mikke. Rzeczywiście, kiedy byliśmy w Anglii, organizowaliśmy spotkania. Spotkania organizacji o profilu konserwatywnym, narodowym, wolnościowym, krytycznym wobec islamizacji Anglii czy napływu masowej imigracji, muszą być w tym kraju, niegdyś wolnym, organizowane potajemnie, ponieważ każde spotkanie, nawet partii umiarkowanych, centrowych niemalże, liberalnych, które mają właśnie ten niepoprawny politycznie akcent, jest po prostu destabilizowane, rozbijane, wymaga ochrony policji. Nie dopuśćmy do tego, żeby taka sytuacja miała miejsce kiedykolwiek w Polsce. Jest rzeczą słuszną, że różne organizacje ekstremistyczne podlegają monitorowaniu przez państwo. Natomiast nie może być tak, że ostrze tej kontroli wymierzone jest tylko w kierunku tak zwanej skrajnej prawicy, a skrajna lewica wchodzi sobie normalnie na uniwersytety, do mediów, szkoli policję. Przecież mieliśmy taką sytuację, że człowiek, który jeździł do Niemiec zapraszać anarchistów, żeby tutaj atakowali Polaków w Święto Niepodległości, wtedy co byli pobici rekonstruktorzy na Marszu Niepodległości, ten sam człowiek jest zaangażowany w fundację, która szkoli policjantów z zagrożeń, z radykalizmu i z ekstremizmu. Dzięki zaangażowaniu ludzi związanych właśnie z organizacjami społecznymi, pozarządowymi, narodowymi udało się w ostatnich latach wycofać z materiałów szkoleniowych policji broszury pisane przez skrajną lewicę, które polskie patriotyczne symbole przedkładały policjantom jako symbole skrajnie prawicowe. Między innymi nawet miecz koronacyjny królów polskich Szczerbiec. To są sytuacje absolutnie, proszę Państwa, skandaliczne, ale one są świadectwem wielkiej głupoty i wielkiej naiwności dotychczasowej klasy politycznej w Polsce, która nie widzi zagrożeń, które płyną właśnie z Zachodu.
gdzie uniwersytety w dużej mierze zostały już przechwycone przez skrajną lewicę i narzucona została tam poprawność polityczna. A przypomnijmy, jak to się zaczynało w trakcie rewolty studenckiej w, we Francji w roku sześćdziesiątym ósmym. Otóż tam profesorów o konserwatywnych poglądach po prostu bito, przerywano im wykłady. Tu nie chodzi o żadne prawa człowieka, tu chodzi o narzucenie siłą swoich poglądów przez ludzi, którzy stanowią zagrożenie dla naszej cywilizacji europejskiej.
No to kolega Bosak jest młodym człowiekiem. Ja pamiętam jeszcze czasy ZAMP-u, czyli Związku Akademickiej Młodzieży Polskiej w latach pięćdziesiątych na, na uniwersytetach, gdzie też młodzież donosiła na swoich profesorów. I właśnie czytałem wczoraj w internecie, jak jakaś pani w Łodzi donosi na profesora U J U, U J U, jakim prawem on pisze podręcznik, w którym mówi, że Polska powinna zachować równowagę w stosunkach zagranicznych. To agent rosyjski, zdemaskować takiego. No, Zaczyna się, to jest język, ona użyła języka, który pamiętam z lat pięćdziesiątych, nie sześćdziesiątych, pięćdziesiątych. Wraca ta sytuacja.
Dziękujemy bardzo. To są nasze propozycje, czyli jeszcze raz przypomnę, wpisanie Antify na listę organizacji terrorystycznych i zakaz zagranicznego finansowania lewicy i organizacji właśnie ekstremistycznych z zagranicy. A teraz zapraszam do zadania pytań, jeżeli takie są.
Tak, to ja mam do pana pytania.
Proszę bardzo.
Chciałam najpierw zapytać o sondaż najnowszy dla Dziennika Gazety Prawnej. Nie wiem, czy pan się zapoznał, bo tam jest tak, w pierwszej turze widać zdecydowany dystans między prezydentem Andrzejem Dudą a pozostałymi kandydatami. Tam pan jest na czwartym miejscu, sześć przecinek sześć procent, jeżeli dobrze pamiętam. W drugiej turze pan ma trzydzieści procent. No przed panem ta już znana dobrze trójka, no ale widać z tego sondażu już kolejnego, że na pewno będzie druga tura. No a druga tura trudna do rozstrzygnięcia, bo właściwie z każdym z kandydatów tutaj z pana przeciwników po stronie opozycyjnej prezydent może przegrać te wybory, bo tam już idą łeb w łeb.
Nic nie mówimy.
Jak pan to skomentuje?
Patrzymy na wszystkie sondaże ze spokojem, pracujemy ciężko. Spędziłem ostatnie trzy dni przekonując wyborców w Trójmieście do swojej kandydatury. To były spotkania w Gdyni, w Sopocie, w Gdańsku. Za chwilę znów ruszę w trasę, informujemy o tym na bieżąco w mediach społecznościowych. Nie znamy jeszcze kalendarza wyborczego, nie wiemy kiedy wybory, ale mogę zapewnić o jednej rzeczy. Przepracujemy każdy dzień i zrobimy wszystko, żeby wyborcy patriotyczni mieli prawdziwą alternatywę w drugiej turze wyborów prezydenckich, żeby nie byli skazani na kandydatów prounijnych, poprawnych politycznie, tylko żeby mieli w tych wyborach kandydata, który proponuje realną zmianę ideową i realną alternatywę dla dotychczasowego establishmentu.
A to niecałe siedem procent w pierwszej turze pana zadawala, bo przed Rafałem Trzaskowskim miał pan te wyniki dużo lepsze.
Cieszymy się ze stałej tendencji wzrostowej, która rysuje się od lutego. Walczymy o każdego wyborcę. Jesteśmy optymistami.
To jeszcze chciałam zapytać właśnie, bo pan wspomniał o tych wyborach, ile czasu powinien mieć Rafał Trzaskowski na zebranie podpisów?
Zbieranie podpisów to problem Rafała Trzaskowskiego. My mamy swoje podpisy już dawno pozbierane, pracujemy z Polakami, przekonujemy ich. Ja w tej chwili skupiam się na przygotowaniu spotkań w Polsce. Apeluję też do władz, żeby przestały nękać nas przy pomocy policji, bo policja była nasyłana na moje spotkania na świeżym powietrzu w Sopocie i w Gdyni. I przygotowanie do debat. Czekam na debaty. Natomiast problemy sztabu Trzaskowskiego to są jego problemy. Najmniej mnie one interesują.
No ale to są,
Szczególnie, że jest to człowiek, który finansuje organizacje skrajnie lewicowe kwotą trzy i pół miliona złotych. Powinien się tego wstydzić i przeprosić.
to są też kwestie proceduralne, panie pośle, to każdy ma prawo się zgłosić do startu w wyborach, no i to równie dobrze mógł być ktoś inny.
Pan poseł nie ma tu nic do gadania w tej sprawie.
Pani redaktor, jeśli mamy być ściśli, to obecnie nie mamy uchwalonego prawa, które daje możliwość startować Rafałowi Trzaskowskiemu. Jak będzie to prawo uchwalone, to zobaczymy.
A ile to powinno być dni na zbieranie takich podpisów?
To nie jest kwestia, to nie jest pana kwestia, co to pana obchodzi.
To w ogóle nie jest moja sprawa, tak.
To jeszcze chciałam zapytać o jedną kwestię, o to, czy w dobie pandemii rządzący powinni obniżać sobie pensje, pracownicy administracji, zrezygnować z nagród, obniżać pensje.
Jeżeli któryś pracownik administracji czy spółek Skarbu Państwa w szczególności zarabia za wiele i zechce część swojego wynagrodzenia przekazać osobom potrzebującym, to będzie to wspaniały przykład solidarności. Zachęcamy do tego, żeby dobrowolnie dzielić się środkami ci, którzy mają ich dużo, po to, żeby pomagać innym. To, to zawsze godna pochwały postawa.
A taki projekt ustawy powinien powstać?
Nie wydaje mi się, żebyśmy w tej chwili potrzebowali projektów ustaw, które będą regulować, kto ile ma zarabiać.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Perzyna, P N P dwadzieścia cztery kropka P L. Ja chciałbym prosić o doprecyzowanie tego nasyłania policji na pana spotkania, jaką formę to przybierało. Mam rozumieć, że to było pod pretekstem zakazu zgromadzeń w trakcie pandemii, tak?
Do mnie osobiście funkcjonariusze policji nie podeszli i nie wyjaśnili, co się dzieje, natomiast w Sopocie otoczyły nas policyjne auta z różnych stron i nadały komunikat o tym, żeby nie łamać prawa, natomiast w Gdyni miało to miejsce podobnie, tylko że tam były może ze dwa radiowozy. Moi sztabowcy rozmawiali z funkcjonariuszami. Wedle informacji, które oni od nich otrzymaliśmy, chodziło o to, byśmy zachowali tak zwany dystans pomiędzy sobą, co momentami jest trudne, dlatego że ludzie podchodzili robić sobie ze mną zdjęcia, więc stali na przykład tak jak ja w tej chwili, pan prezes Janusz Korwin-Mikke, albo tak jak pan. Trudno sobie zrobić z kimś zdjęcie, kiedy ten ktoś staje daleko.
O dwa metry, dwa metry.
Poza tym dookoła otaczały nas tłumy turystów, które również stały blisko siebie. Obok w ogródkach byli ludzie i w kolejkach w restauracjach, którzy również byli blisko siebie, więc wybranie akurat mojej grupy na cel, żeby ją rozpraszać, a nie na przykład grupy skupionej wokół, w tym samym czasie wokół premiera Mateusza Morawieckiego i prezydenta Andrzeja Dudy na bezkresnych, piaszczystych polach Przekopu Mierzei Wiślanej albo Rafała Trzaskowskiego na placu w Poznaniu, no uważam za jednak formę utrudniania kampanii wyborczej kandydatowi prawicowej opozycji. Także proszę funkcjonariuszy, proszę odpowiedzialnego ministra Kamińskiego, żeby dali sobie spokój po prostu z przerywaniem naszych spotkań. Dziękuję bardzo. Dziękuję.